Ale będziemy mykać pod, podjazdy i podgórki.
Nie. O, tam jest fajny ten.
Pojedziemy ten singielek tutaj i podjazd będziemy robić.
Nie, singielek nie. Ty chyba chory.
Będziemy, Tomek. Dawaj, tu podjeżdżamy. O, myk. O, dawaj tak, żeby panoramę było widać chociaż trochę Białegostoku.
No.
Ale troszkę zarosło, no. Kiedyś, pamiętasz, tu się przyjeżdżało i było widać cały Białystok.
Ta. Tajfun, opa dyry opa dyry dyry dam, ra, padunga, dunga, da. O. Jeszcze powiedz, że to nagrywa.
Gata. Rapa dunga dunga, la pirată punga, n-are frică de taifun. Rapa dunga dunga, la pirată punga, fiindcă șmecher și nebun.
Trzy blaty z przodu w rowerze M T B. Tego nie widziałem z pięć lat. Między swoimi nogami. Tomak!
Co?
A ty wiesz, gdzie my jedziemy?
Na polanę.
Na rundę M T B X C.
O nie. Ty mnie.
To, to jest twoje środowisko naturalne.
Nie tego roweru.
Górki i podjazdy. Dlaczego nie? Szczerze? Ten mój ma geometrię taką normalną M T B. Nie ma wymyślonej,
To tak jak mój.
nie ma wymyślonej jakiejś dziwnej nowej geometrii, tylko taką tradycyjną, zwykłą geometrię M T B. Także jak wsiadłbym na rower na bardzo dobrych komponentach racingowy, to bym pomyślał, że tak ma być.
A ile twój ma biegów z przodu?
Trzy.
A z tyłu?
Dziewięć.
A mój trzy na osiem.
Widzisz? Lepszy. Dzień dobry wszystkim ze Studia Ekologicznego. Podoba się dla mnie z tej strony Kamil.
Nie Kamil.
I dzisiaj bardzo, bardzo, bardzo ważny i potrzebny odcinek, ponieważ bardzo często pokazujemy taczki za naście, dziesięć tysięcy złotych i zapominamy troszeczkę, w sumie nawet nie zapominamy, po prostu nie było wcześniej dostępnych rowerów tańszych.
Tak. One są ciężko dostępne, powiem ci generalnie.
A w dzisiejszym odcinku zobaczycie w terenie, ponieważ jesteśmy na rundzie Podlaskiej M T B X C, na rundzie na Pietraszach i zobaczymy, czy rower za trzy tysiące i za nawet mniej niż trzy tysiące da radę na prawdziwej rundzie M T B.
On myślę, że on da. Gorzej będzie z łącznikiem między siodełkiem a kierownicą.
Ja też się nie czuję na siłach.
No.
Dobra, zobaczymy, porobimy zjazdy, porobimy podjazdy, porobimy rundkę, może coś jeszcze ciekawego wymyślimy.
Tam pojedziemy.
Chodźcie z nami pojeździć. Tutaj zazwyczaj na wyścigach odbywa się start. Ty znasz tą pętlę?
Ja znam Pietrasze, nie lubię tu jeździć,
Dlaczegoż?
Gdyż zawsze się męczę.
<laughs>
I dwa, zawsze jakąś atrakcję mam, kolizję jakieś albo ktoś.
Dobra, ja ją pamiętam, trenowałem tutaj jak miałem osiem lat pierwszy raz.
Kamil, to jak trenowałeś, to było w tamtym wieku.
W sumie prawda.
Ta runda się zmieniła diametralnie.
Czekaj, patrz, blokada Amora. Tomek, włącz blokadę Amora.
Ja nie mam.
No właśnie, a ja na płaskim odjazd mogę robić.
Ja bez blokady robię odjazdy.
Gdzie? Tu w prawo dajemy?
A ja nie wiem, gdzie chcesz.
Nie wiem, otwieram Amor. Hyc, o zjazd, Tomek! Coś dla ciebie, hopa! Przeżyłeś, Tomasz?
Ta.
Ty na zjazdach dobry jesteś.
Nie tak dobry jak Felcik.
Dobra, dobra, o!
Nie, nie, tam nie. Tam to hopa, to w dół się leci.
Przegapili.
O, i oni tędy jadą.
Przegap... Przegapiliśmy jeden podjazd.
Dobra, a to hopa była, to nie był podjazd, to był zjazd.
Ja wiem, wiem. Zaraz będzie dobry podjazd, coś dla ciebie. Ty! Ale ja się na swoim rowerze stabilnie czuję dobrze. A ty?
A on taka dziewiętnastka, ale ci powiem krótko, bo ja muszę cztery litery.
Dobra. Blokuję Amor? Nie, tu nie. Tu za dużo piachu, tu się nie podjedzie.
Ale to był ten podjazd.
Tak?
Tak, ale tam piachu i kamieni to piachu.
To zrobimy inny podjazd. Dawaj. No ale szczerze, Tomek, czujesz się stabilnie na nim?
Wiesz co, tak pozycja jest bardzo tu z przodu wysoka. Jak na razie nie mam zastrzeżeń.
Dla mnie mega, wszystko działa. Bardzo dobrze, że jest blokada amortyzatora,
No bardzo dobrze, że u mnie nie ma.
bo ja teraz na zablokowanym jadę. Biegi normalnie działają. Wszystko bangla.
Jedna rzecz nie bangla.
Jest jedna rzecz, dla której warto żyć.
Co nie bangla?
W poprzednich generacjach tych rowerów...
Tomek? Jedziemy, na stojąco. Myk, myk.
Ja to na żółwiku. Jak razem ty widzisz, ile on waży, a ile ja? Ech. Chcesz się zamienić? No właśnie.
Tomek, co jest?
Górki.
O, nie.
Pierwsze wrażenia bardzo pozytywne. Co jest?
Tam.
Ale nie jedziemy do lasu. Teraz drugi podjazd proponuję.
Nie.
Tu zjedziemy i tam pod tą tą.
Nie.
Dawaj, <laughs> chodź. I tu jest jedna bardzo ważna sprawa. Pamiętajcie, jak macie blokadę amortyzatora, żeby ją na zjeździe odblokowywać. Dobra, zjazd się odbył. Blokujemy amor. I teraz coś, co filigranowy zawodnik lubi najbardziej.
No gdzie, jak?
Dawaj. Damy radę, Tomasz.
Czy mogę zejść z roweru i zgłosić?
Dawaj, podjeżdżaj, ty masz technikę nienaganną, pamiętaj.
Ale ja chcę nieprzygotowanie zgłosić.
Dawaj.
Eh, eh, nie da rady, Tomek. Zły tor wybrałem.
Hyc. Hyc. Wszystko elegancyś.
Woda.
Wody. A co ci jest?
Nie. Ciężko.
Ciepło, co?
Skóra przymyka?
Tomek, proszę mi opowiedzieć, co sądzisz o swoim modelu Unibike Mission. To jakby z misją był.
Ta. Ta, z misją w lesie. Generalnie to jest...
Generalnie? O, generalnie.
Generalnie. To jest podstawowy Niner w kolekcji Unibike'a.
Tak?
Szacowana cena tego to jest dwa tysiące sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć.
Czyli można powiedzieć, że podstawowy model.
No podstawowy, ale powiem wam tak. Napęd trzy biegi z przodu, osiem z tyłu. Czy to jest nadal potrzebne? Nie wiem.
Według mnie nie. Trzy blaty z przodu w ogóle nie są potrzebne.
Dwa, żeby to było, ok.
Tak.
Hamulce ma hydrauliczne, niestety zamienione zostały z wersji Shimano.
Co to znaczy zamienione z wersji Shimano?
To nie jest Shimano. To jest no name.
O kurde, a co jest w specyfikacji wpisane? Ja byłem pewny, jak zobaczyłem
Nie. One wyglądają jak Shimano, ale to nie jest.
hamulce. Zoom! Ale jaja! What the fuck?
Dobra, te...
Ale jaja z tymi hamulcami! Ja na sto procent byłem przekonany, że to Shimano.
No dosyć du... dosyć duże, bo cena delikatnie wzrosła, a jakby jakość spadła tego, tak? Chociaż to hamuje, no ale to Shimano inaczej brzmi jednak.
Okej, umówmy się, rower na takiej specyfikacji jak twój, który kosztuje dwa tysiące siedemset, z każdej innej dużej firmy będzie kosztował trzy i pół tysiąca.
No tak. Tym bardziej, że jeszcze dostał korby Shimano.
Oryginalną?
Tak, yy, ogumienie to jest Impact. Impact to należy do Schwalbe, to jest taka ich podmarka chyba z tego co kojarzę.
No, coś jakby tańsze takie, bo to mi przypomina model ze Schwalbe Smart Sam i bieżnik jest identyczny.
Tak.
Dokładnie. Podejrzewam, że inna mieszanka gumy, troszkę słabsza jakość tej gumy.
No.
Na minus chwyty moim zdaniem. No ale to jest tani rower budżetowy. Na plus na pewno siodełko, bo jest żelowe od Selle Royala. Unibike tylko takie stosuje. Generalnie siodełko jest na plus duży. No co, biegi zmienia, zmienia, tak? On ma napęd trzy na osiem, z tyłu jest Akera, z przodu jest T Y. Co więcej, piasty w systemie Centerlock.
No ale dobra, bo czytasz taką specyfikację. Ty opowiedz co o rowerze sądzisz o tym, jak się jeździło. Bo przejechaliśmy rundę, która jest jak na naszą płaską, płasko-polskie Podlasie, jest rundą taką, no, gdzie masz jakieś hopki. Góra, dół, góra, dół.
Co to jedzie, nie, może jakby mostek od, odwrócił.
No.
Może byłoby lepiej, bo jest za bardzo, za bardzo do góry, ja nie czuję tego, tego roweru tak naprawdę na zjeździe.
Że bardziej racingowo. Mhm.
Ale generalnie w tej cenie można już go upalać w takim terenie.
To ja się wypowiem. Ja miałem model, który jest trzysta złotych droższy. Za trzysta złotych według mnie dostajemy bardzo dużo, bo dostajemy amortyzator z blokadą, która, która jest potrzebna, ale to nie tylko w terenie.
Co jest ważną rzeczą w terenie.
Nawet jeżeli jeździmy rowerem po ścieżkach rowerowych, to warto, aby ten amortyzator miał blokadę, żeby nie bujało. Dodatkowo otrzymujemy jeden bieg więcej z tyłu, co nie jest potrzebne, no ale lepiej jest mieć dziewięć tysięcy niż osiem tysięcy złotych w życiu.
No ale trzy na dziewięć znów, no.
E, lepszą tylną przerzutkę, bo ja mam tutaj Altusa i to jest ten chyba Altus, ten Shadow coś tam.
Czyli ja, ty masz Altusa.
No, zobacz go.
Czyli ja mam lepszą, bo ja mam Akerę.
No ale u mnie jest Altus nowy. No zobacz, no chodź zobacz.
No dobra, ale no tak, ale w hierarchii, w hierarchii Shimano, tak.
Dobrze ja mówię?
W hierarchii Shimano Altus jest niżej od Akery.
No. Dobrze, ale ja osobiście wolałbym Altusa w technologii Shadow niż Akerę starą.
Shadow. Ale to jest stara nowa Akera.
Tak, to też prawda.
No.
No, no coś tam się wydarzyło, ale to co ja chciałem powiedzieć, bo często mówi się, że żeby jeździć rowerem w terenie trzeba wydać pięć, dziesięć, dwadzieścia tysięcy czy ileś. Nieprawda. Rowery za trzy tysiące złotych, nie jechałem twoim, ale ja swoim rowerem podjazdy, zjazdy, czułem się pewnie, geometria była normalnie M T B, nie jakaś wymyślona, że to jest rower w góry M T B, a to nie jest w góry M T B, to jest normalny rower terenowy do jeżdżenia w terenie, blokada amortyzatora, biegi, wszystko działały, amortyz-, siodełko, tak jak mówiłeś, bardzo wygodne, u mnie jest inny model Viper, ale też Sel, ale też Selle Royal, tak,
Tak samo. No nie. Żmija?
Viper is taking back the streets.
tak, nie mam, no hamulce, kurczę, coś, coś mi troszeczkę nie zagrało, przy czym Unibike i tak szacun, bo e, przynajmniej potrafili się określić, jaka będzie specyfikacja, tak, bo nawet w treku, już nie mówię ja o krosie, w którym tam co, co rower to ty się modlisz, żeby to przyszło chociaż w miarę poskładane, jest coś innego.
Dokładnie.
Oni wprawdzie zamontowali hamulce Shimano, które Shimano nie są, bo to są zoomy. Ja w ogóle, człowiek może znać się, widzi z daleka hamulce, wie co to jest, a tak naprawdę nie wie co to jest.
Z daleka wygląda jak Shimano, ale to nie są Shimano.
Ale słuchajcie, absolutnie ja jestem bardzo pozytywnie zaskoczony. Nie wiedziałem, Że takie rowery mogą tak fajnie jeździć. Całe życie, odkąd zacząłem się ścigać, jak miałem osiem dziesięć lat, jeździłem na maszynach droższych, a to jest bardzo fajna taczka. I pamiętam, jak jeździłem Marlinem czwórką,
A ja krosem wtedy.
nie tędy droga, tu, to, to jest naprawdę fajny sprzęt.
No.
Te hamulce tarczowe hydrauliczne działają, amortyzator działa, blokada działa, biegi z przodu, bo ja mam Shimano Altus, co jest lepiej niż u ciebie, działa, z tyłu działają opony, fajnie jeżdżą, no bo przecież mieliśmy podjazd, zjazd, gwarancja na ramę lifetime warranty, wewnętrzne poprowadzenie linek, to tu bym nazwał takie zero i pół, bo hamulec nie jest poprowadzony wewnątrz, on idzie na zewnątrz.
Ale to jest na plus moim zdaniem.
Czemu?
Dlatego, że jak urwiesz przewód albo co.
A kiedy ty urwałeś przewód w, rower- w hamulcu hydraulicznym?
No nie wiem, niedźwiedź może szarpnąć, tak? Nie musisz, nie musisz wyciągać, a tu chyt, przypinasz hamulec na trytytki i jedziesz dalej, tak?
A jak niedźwiedź szarpnie, to tak.
Jak trzeba wymienić.
Tak. Tak.
No.
Ale podsumowując, bo można o tym rozmawiać bardzo, bardzo długo. Jak według ciebie ten rower spisał się w terenie tak od zera do dziesięciu? Można tym jeździć?
Można, a dałbym mu, jak porównam Krossa, Marlina, cztery i pół do pięciu.
Ja absolutnie uważam, że jeżeli nie miałbym środków i potrzebował rower do jeżdżenia w terenie, bo lubię las, lubię teren, w zupełności, w stu procentach można tym rowerem ganiać. Bardzo fajna maszyna, bardzo pozytywnie mnie zaskoczyła. Unibike znowu niczym butikowa marka stanął na wysokości zadania i za nieduże pieniążki przygotował bardzo, bardzo porządny sprzęt.
Powiem Ci jeszcze dwa plusy.
Tak.
Unibike, kochani, liczę, stosuje obręcze kapslowane.
Tak, one są wtedy troszeczkę mocniejsze.
Mało kto to robi.
Tak.
Dwa, masz miejsce na bagażnik.
Jak się chce zrobić... Yy...
Tak, i sobie wyprawówkę.
Dzisiaj jak mnie Tomek się zapytał, czy brać e, ubranie do nagrywania, powiedziałem, że brać, bo będziemy testować w terenie. Napisał mi w wiadomości, ale przecież to suwy. Taki rower terenowy do jeżdżenia bardziej po mieście.
A po, ale i generalnie ma miejsce na stopkę. Chociaż wszyscy to już mają teraz, ale jest przygotowany na stopkę i na bagażnik.
No. No.
Dwa otwory na bidon twój ma? Na dwa bidony?
Nie.
Ma. Na jeden ma, bo mała rama.
Tak.
Dziewiętnastka rama dostaje już na dwa uchwyty na bidon.
Ma. Tak. Masz nawet główkę ramy poszerzaną, stery siedzą w środku. No kurczaki.
Kiera trzydzieści jeden i osiem,
Mocniejsza. Chociaż już teraz to jest jeszcze trzeci standard.
to trzydzieści pięć już jest i zaraz wymyślą nowy, powiedzą, że jeszcze lepiej.
trzydzieści cztery dziewięć. Tak, tak, tak.
Jest osłona plastikowa na korbie, można w długich spodniach ganiać, bo dużo ludzi, patrz, nie ma osłony.
Tak? Tak. Ale ty dobrze mówisz. To są takie rowery suwy, którym jak się chce wjechać w teren, spokojnie się nimi pojeździ.
Tak.
I tyle. Będziemy kończyć.
Da radę.
Tomek, ja ciebie zapraszam na jeszcze jeden podjazd.
Ja myślę, że ja zapraszam tam. Kierujemy się do wozu technicznego.
No. Wóz serwisowy Mavica. To takie podlaskie Tour de France.
No.
Dobra, lecimy. Kochani YouTube widzowie, dzięki, że byliście z nami. Dajcie znać, czy wolicie takie jazdy w terenie, czy w sumie co wy wolicie. Tak.
Jeden woli to, drugi to.
YouTube widzowie, dzięki, że byliście z nami. Pamiętajcie, dzwonki, lajki, suby i takie unibajki na platformach gotowe do jazdy w stu procentach u was.
Ta.
Tak?
Ale mógłby unibike jeszcze pójść w kolory.
No, czarny, czarny, czerwony, niebieski.
Nie, no jakieś żywsze, kolorowe.
Ale ty zrozum, że to jest głębsza analiza ko- kohortowa.
Ja wiem pana Unibajka.
Tomasz, kupujesz rower pięć lat temu, on tak wygląda. Kupujesz po pięciu latach, dalej tak wygląda. Ty masz ciągle nowy rower.
Możesz do pana Unibajka zapalo- zaapalować.
O co?
O geosy, oddawaj geosy.
Obiecaliście geosy? Dawajcie teraz, bo miały być. My tu ludzi mamy chętnych na rower Yeti, a geosów nie ma.
A rowerów nie ma.
Miały być w czerwcu, a jest lipiec jeszcze chyba.
No. Lipiec już, lipiec jeszcze, już, jeszcze.
No. Dobra, lecimy. Pa!
Pa.
Unibike Shadow, czyli ten model droższy, który dzisiaj nagrywaliśmy.
Jakaś taka piosenka była Shadow of the Love. Chyba coś takiego, to po angielsku.
Don't be afraid to stand in the shadow of love.
Trykamy?
Co tu tyrkać?
Nie, to nie te trykanie. Tyrka, ale to nie o to chodzi w życiu. Rower za trzy tysiące złotych M T B Unibike Shadow piętnaście dwieście.
piętnaście dwieście, ale z twoimi ugniataczami. To, no to one tyle ważą.
piętnaście, no.
Dobra. Mój kosztuje dwa sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć.
Oszczędzamy trzysta złotych i dostajemy w pakiecie.
Nie tyrka.
Tak samo tyrka to nie tyrka.
<laughs> Aha, dobra.
piętnaście trzysta. To samo. Tylko tam masz jeden bieg więcej, a to jest większy rozmiar ramy.
Ale... Tak, ale wziąłbym ten.
Zdecydowanie.
Tak.
Przy czym wiesz, jak ktoś chce wydać dwa i pół, to niech dołoży do tego i kupi ten.
Magnesy pod kolor dobiorę. Najpierw dwa te unibajki górskie M T B. To tak się utyrałem na nim. Podoba się on dla mnie? Się nie... No, tutaj go dam, no. Nie dam go za bardzo tu, bo on aż tak bardzo mi się nie podoba. Na razie, pa.
O, nagrywaj to. Na prokuraturę damy.
Nie otworzę.
Jak tam dojechać?